Dzień dobry Państwu, witamy wszystkich na dniu Wybieram Zdrowie w Cieplicach.
Z tej strony Fabryka Formy.
Z Jeleniej Góry Artur Wior,
Olga Waśniewska, witamy.
instruktor od rowerów stacjonarnych.
Może Artur, powiedz proszę, co my tutaj robimy i dlaczego te rowerki tutaj i do czego one służą? Co nam dają?
W dniu Wybieram Zdrowie przyszliśmy do Państwa z ofertą, aby zachęcić Państwa do pracy i treningu na rowerach stacjonarnych w klubie. Rowerki dają nam dużo możliwości do kształtowania swojego charakteru, do pobudzania swoich wewnętrznych wartości, jak również kształtują idealnie, wspaniale waszą sylwetkę, spalają tkankę tłuszczową, pobudzają metabolizm, a przede wszystkim liczy też się wspaniała zabawa, którą gwarantujemy u nas w fabryce Formy.
Zapraszamy Was wszystkich serdecznie do nas, do Fabryki Formy, do Galerii Sudeckiej, od poniedziałku do niedzieli.
Tak więc wszystkim życzę miłego weekendu i do zobaczenia na rowerach i życzę wszystkim, abyście przekręcali tysiące kilometrów na tych naszych wspaniałych stacjonarnych rowerach i nie tylko. Dziękuję Państwu, Artur Wior.
Olga Waśniewska, dziękujemy i zapraszamy.
Lata czas. Mały gościa tańczy kpi, a z niego sobie kpi, a z niego kpi, sobie kpi. Jak wróci, powiedz jej, ich idzie tam, gdzie chce. Ej, głupia ty, głupia ty, głupia ty. Jesień już palą chwasty w sadach i pachnie zielony dym. Jesień już, by zajrzeć do sąsiada, pytają mnie, czy jestem z nim.